Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszych zajęciach Fizyka dla małych i dużych, czyli fizyka dla każdego. Ja nazywam się Katarzyna Jabłońska i zorganizowałam dzisiejsze zajęcia, natomiast poprowadzą je dla Was
Emilka.
i i Oliwka, uczennice klasy ósmej A, które uczę.
Oliwka.
Na dzisiejszych zajęciach pokażemy Wam doświadczenia między innymi z ciśnienia i z elektrostatyki. Większość doświadczeń będą przeprowadzać dziewczyny i opowiedzą Wam o pierwszym doświadczeniu, które za chwilę przeprowadzimy.
Do pierwszego doświadczenia będzie nam potrzebna woda, butelka z wywierconymi dziurkami oraz pojemnik. Potrzebujemy butelki z wodą i teraz zaczniemy wlewać do niej wodę. Pamiętajcie, aby nie była ona pionowo, lecz na skos, ponieważ wtedy nie, nie wyleje się wszystko w jednym momencie.
I dobrze, żeby wasze naczynie miało jakiś dzióbek, żeby wam się swobodnie wlewało do butelki.
Tak.
A więc wlewamy i dobrze, gdybyście jak najszybciej wlali tą wodę, żeby ona po prostu nie zaczęła wam uciekać dziurkami.
Jak możecie zauważyć, z największym strumieniem wypływa woda z wolnej dziur- z dolnej dziurki. Dzieje się tak dlatego, ponieważ największy nacisk jest właśnie na dole.
Do kolejnego doświadczenia będziecie potrzebować naczynia, miski na przykład, albo jakiegoś pudełka, naczynia z wodą, słoika i podstawki na przykład pod kubek. Zaczniemy od tego, aby nalać do pełna słoik wodą. To ważne, aby woda sięgała do samego czubka, ponieważ doświadczenie w innym wypadku Wam nie wyjdzie. Następnie podkładką zakrywamy słoik. Szybko odwracamy i delikatnie puszczamy. Jak widzicie, podkładka trzyma się słoika. Dzieje się tak dlatego, że wokół nas, jak dobrze wiecie, krąży powietrze.
I często w prognozie pogody możecie usłyszeć o czymś takim jak ciśnienie. Ciśnienie jest to nacisk powietrza. Powietrze naciska z każdej strony. Naciska ono także od góry i od dołu. Dzięki temu, że naciska od dołu, nasza, nasza podstawka trzyma się słoika. W następnej części doświadczenia dobrze by było, gdybyście nalali trochę wody do miski. Następnie wkładamy nasz słoik i zdejmujemy podkładkę, trzymając słoik wciąż w wodzie. Zabieramy podkładkę i słoik trzymamy nie na dnie, tylko lekko na wysokości, jednak tak, aby wciąż był zanurzony w wodzie. Jak widzicie, woda z naszego słoika nie ucieka. Dzieje się tak, ponieważ ciśnienie, o którym już wcześniej wspominałam, napiera na wodę od góry i przez co woda ze słoika nie może się wydostać, bo blokuje jej ciśnienie.
Przechodzimy do doświadczenia kolejnego, w którym dziewczyny pokażą dokładnie to samo, co było przed chwilą. To znaczy pokażą nam, że wokół nas istnieje ciśnienie atmosferyczne. Nie czujemy go na co dzień, chociaż nie do końca. Niektórzy z nas, to znaczy dorośli, odczuwają to ciśnienie atmosferyczne, szczególnie kiedy jest niekorzystne. Dziewczyny pokażą w tej chwili też, że to ciśnienie atmosferyczne istnieje tutaj wszędzie wokół nas. Tak jak widzieliście wcześniej, nasza woda nie wylała się ze słoika, pomimo tego, że nikt nie trzymał tej podstawki pod spodem, ani nie była w żaden sposób przyklejona. W kolejnym doświadczeniu pokażemy Wam to samo, to znaczy, że wokół nas istnieje ciśnienie atmosferyczne, ale też pokażą dziewczyny, tak jak każde nasze doświadczenie.
Do tego doświadczenia będziemy potrzebowali miski, do której wlejemy wodę, świeczki, barwnika oraz wody. Przydadzą się również zapałki i coś do pomieszania wody z barwnikiem.
Wlewamy wodę do naszego naczynia, czy to jest talerz, bądź inne naczynie, które macie, i żeby doświadczenie było lepiej widoczne, zabarwimy tą wodę. Tylko po to, żeby było lepiej widoczne. Wymieszamy, my akurat słomką, żeby nam się tu nic nie pofarbowało. Dobrze jest, posłuchajcie, jak macie przy doświadczeniach jakiś papier. Przydaje się, tak? Jeżeli trzeba coś wytrzeć, papier się zawsze przyda. Dobrze, co robimy teraz?
Poproście dorosłego, aby zapalił Wam świeczkę, bo ogień potrafi być niebezpieczny. Włóżcie świeczkę do wody oraz przykryjcie ją słoikiem.
Musimy chwilę poobserwować, co się dzieje, co się dzieje z naszą świeczką.
Jak widzicie, świeczka zgasła. Stało się tak dlatego, ponieważ cały tlen się wypalił, a ogień nie może przetrwać, kiedy nie ma tlenu. Możecie też zauważyć, że woda podniosła się. Stało się tak dlatego, ponieważ ciśnienie napiera do środka.
Do kolejnego doświadczenia będziecie potrzebować, tak jak i poprzednio, może być zwykły głęboki talerz bądź inne głębokie naczynie, woda. I my użyjemy małych zszywek. Mogą to też być igły i to jest doświadczenie, które może Wam nie wyjść za pierwszym razem. Nie zrażajcie się, spróbujcie jeszcze raz i może Wam wyjdzie. Będziecie też potrzebować, posłuchajcie, detergentu. Taka dziwna nazwa. Detergent to nic innego jak płyn do mycia naczyń, bądź mydło pokruszone, bądź proszek. To jest nasz detergent. W tym doświadczeniu zobaczymy, dlaczego możecie robić bańki mydlane, tak? Skąd powstają, w jaki sposób i dlaczego możemy robić bańki mydlane, dlaczego potrzebujemy specjalnego płynu, a nie zwykłej wody, żeby je robić. Zacznijmy od pierwszego doświadczenia i przejdziemy do kolejnego, też związanego z tym naszym napięciem. Dziewczyny jak zwykle pokażę, jak to przeprowadzić.
Pierwsze doświadczenie. Zaczniemy od nalania wody do naszego talerza. Na powierzchni wody tworzy się błona, tak zwane napięcie powierzchniowe. Dzięki niemu, kładąc dany przedmiot, nie topi się on, tylko trzyma się na tej powierzchni wody.
Pomimo że jest z metalu, powiemy, że zszywki są z metalu, a metal tonie. Ale czy na pewno? Widzicie tu dwie zszywki, jedna nam zatonęła, natomiast jedna pływa, czyli nie zawsze metal tonie. Sprawdźmy, co się stanie. Proszę, Liwko.
I jeszcze pamiętajcie, wkładając zszywki bądź igłę do wody, żeby położyć ją pionowo. Nie możecie wkładać do wody ostrzem, tylko musicie poziomo.
Poziomo. Poziomo. Poziomo. Wszystkim zdarza się pomylić.
Poziomo.
Poziomo. Teraz będziemy wiedzieć.
Ok. Teraz dodamy nasz detergent i zaobserwujcie proszę, co się stanie. Jak widzicie, nasza zszywka opadła na dno. Stało się tak dlatego, że detergent zmniejsza napięcie powierzchniowe, czyli ta błona staje się bardziej rozciągliwa. Te zjawisko używamy także przy robieniu baniek. Jak dobrze wiecie, płyn do baniek robi się z wody i jakiegoś detergentu. Detergent dodajemy dlatego, że żeby, jeżeli byłaby sama woda, nie byłaby ona w stanie się rozciągnąć. Jednak dzięki pododaniu detergentu woda staje się jakby bardziej rozciągliwa. Ta błona może się powiększać. Więc tak się tworzą bańki.
Mydlane. I widzimy, że rozciągamy tą wodę. Bardzo ładnie rozciągamy.
Do kolejnego doświadczenia potrzebujecie dwóch monet. U nas akurat są to monety dziesięciogroszowe, mogą to też być monety jednogroszowe. Potrzebujecie zwykłej wody i wody z detergentem. U nas to jest woda z płynem do mycia naczyń. My wykorzystujemy tutaj dwie pipety. Wy możecie też nakraplać z łyżeczki kropelki wody bądź z wykałaczki. Tak, aby chodziło o to, żeby była kropla wody. To doświadczenie jest potwierdzeniem na to, co pokazywaliśmy przed chwilą. Pokazywałyśmy dokładnie przed chwilą. To znaczy na to, że napięcie powierzchniowe istnieje. Gdzie możecie się na co dzień spotkać z napięciem powierzchniowym? Jeżeli będą wakacje i będzie ciepło, będziecie mieli taką możliwość podjechać na przykład nad jezioro, pojedźcie i spróbujcie znaleźć takiego małego pajączka, który chodzi, taki mały owad, który chodzi po wodzie, nazywa się nartnik. On właśnie wykorzystuje między innymi napięcie powierzchniowe, może chodzić po wodzie. Dzięki właśnie temu pokażemy jeszcze raz, czy to napięcie na pewno istnieje. Głos oddaję już teraz dziewczynom.
Do pierwszego kroku będziemy potrzebować odrobinę wody, bez detergentu. Zacznijmy od podawania kropel.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście.
Stop, stop. Zwróćcie uwagę, jak nasz, co się dzieje na tej naszej dziesięciogroszówce. Ten balon jest taki bardzo napęczniały z tej wody, natomiast nadal nie pęka. Nie wiem, czy to widać, ale jest bardzo wypełniony, a jeszcze nie pęka, bo to napięcie trzyma, jest bardzo silne. osiemnaście było kropel, liczymy dalej.
Dokładnie. Zobaczymy, ile nam się uda zmieścić. dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. No i
dwadzieścia trzy krople, czyli. Z samą wodą mamy dwadzieścia trzy krople.
pękł.
Sprawdźmy teraz, co się będzie działo na drugiej monecie, na którą będziemy nalewać też wodę, tylko z detergentem, tak jak już powiedzieliśmy, u nas z płynem do mycia naczyń. Liczymy znowu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście i pękł. Także jak widzicie, detergent faktycznie zmniejsza napięcie powierzchniowe. Przez detergent woda była bardziej elastyczna, mniej trwała, bardziej się rozciągała i nie mogła utrzymać kropli w całości.
Do kolejnego doświadczenia będziecie potrzebować naczynia wypełnionego wodą, jakieś naczynie, do, z którego możemy też wlewać wodę. Potrzebujemy też zwykłej plasteliny. Będziemy sprawdzać, czy plastelina tonie w wodzie, czy pływa. Zastanówcie się, zanim zrobicie to doświadczenie, spróbujcie sami odpowiedzieć na to pytanie, czy plastelina tonie, czy pływa. W poprzednim już doświadczeniu widzieliście, że mieliśmy metalowe spinacze, które potrafią pływać i które toną. To nie zawsze chyba jednak zależy od materiału, z którego wykonane jest ciało, ale sprawdźmy, czy na pewno. Dziewczyny Oliwka i Emilka pokażą jak zwykle nasze doświadczenie.
Ok, a więc tak jak wspomniała wcześniej pani, teraz troszeczkę pobawimy się plasteliną. Zaczniemy od zwykłego wrzucenia naszej plasteliny do wody i sprawdźmy, co się z nią stanie. Jak widzicie, nasza plastelina utonęła. Ok, teraz zróbmy z niej kulkę. Zobaczymy, co stanie się tym razem. Wrzucamy naszą kulkę do wody. Kulka również poszła na dno. No dobrze, a więc spróbujmy kolejnego kształtu. Teraz postarajcie się zrobić taką miseczkę bądź łódeczkę, tak aby było to takie zagłębienie. I sprawdźmy, co teraz stanie się z naszą plasteliną. Wkładamy miseczkę do wody. Jak widzicie, nasza plastelina utrzymuje się na powierzchni wody. Ciekawe, od czego to zależy. Każdy kawałek plasteliny był tej samej masy. Może zależy to od koloru? Nie, prawda jest taka, że zmienił się kształt. Nasza plastelina w kształcie miseczki nie poszła na dno, dlatego że ma ona największą powierzchnię ze wszystkich kawałków, przez co wypiera największą ilość wody. I działa tutaj siła wyporu.
Jak mogliście przekonać się już w poprzednim doświadczeniu, siła wyporu nie zależy od materiału, z którego ciało jest wykonane. Widzieliśmy to na plastelinie, która umie i pływać, i tonąć. Teraz pokażemy w naszym doświadczeniu, czy potrafimy zmieniać kształt cieczy i gazów. Czy one w ogóle mają jakiś kształt i czy mają objętość, czy możemy zmienić ich objętość. Do naszego doświadczenia są potrzebne trzy pojemniki jakichś różnych kształtów. My mamy akurat dwie szklanki o różnym kształcie i butelkę. I potrzebujemy zwykłej strzykawki oraz jakiegoś naczynia, w którym macie wodę. Jak zwykle zapraszam Emilkę i Oliwkę do przeprowadzenia doświadczenia.
Najpierw nalejemy naszą wodę do pierwszego pojemnika. Jak widzicie, woda przyjęła kształt naszego, naszej butelki.
Teraz przyleję ją do szklanki.
Jak możecie zauważyć, woda znowu zmieniła swój kształt.
Ok, teraz przelejemy jeszcze do ostatniej szklanki. I tym razem woda również ma inny kształt, co oznacza, że woda przybiera kształt naczynia, w którym się znajduje. Teraz sprawdzimy, czy wodę da się skurczyć, ściaśnić, tak zbić.
Teraz nabieram wody do strzykawki. Próbuję ją skurczyć. Jak widzi-, jak widzicie, objętości wody nie da się zmniejszyć.
Teraz zobaczmy, jak w tym przypadku zachowają się gazy. Napełniamy strzykawkę powietrzem. Koleżanka zatkała otwór i jak widzicie, po naciśnięciu objętość powietrza się zmniejsza, co oznacza, że gazy da się skurczyć.
Gdzie wykorzystujemy to, że gazy da się skurczyć, to znaczy to, że możemy je ścisnąć i to, że możemy je rozciągnąć, bo to samo możemy zrobić dokładnie w drugą stronę. Możemy ten nasz gaz rozciągać. To ma zastosowanie między innymi w butlach gazowych, które używamy do nurkowania, w różnych sprayach, które pryskamy, tam jest wszędzie sprężone, czyli takie ściśnięte właśnie powietrze, bo powietrze możemy ścisnąć. Natomiast jeżeli zrobicie dwa litry soku pomidorowego, a macie litrowy słoik, nie ściśniecie, bo wody nie możemy ścisnąć. Gaz tak, ale wody już nie. Żadnej cieczy nie ściśniemy w mniejszej objętości.
Jak zapewne wiecie, istnieje takie coś jak grawitacja. Co to takiego jest grawitacja? Grawitacja to siła, która przyciąga wszystkie przedmioty do Ziemi. Teraz pani zademonstruje właśnie siłę grawitacji.
Czy sprawdzimy na początku, czy faktycznie ta grawitacja istnieje? Takie trudne słowo. Nauczycie się dokładnie trochę później o nim. Czy istnieje? No wiemy o tym, że jak upuścimy naszą nakrętkę, upuścimy plastelinę, jakkolwiek bym ją nie puszczała, wszystkie te nasze przedmioty spadają pionowo w dół. To jest właśnie nasza grawitacja, nasza siła przyciągania. Sprawdzimy też to samo doświadczenie na dwóch kartkach, które mamy. Dwie takie same kartki. W domu też możecie użyć. Zwykłe kartki.
Sprawdzimy, czy masa oraz kształt mają wpływ na siłę grawitacji. Najpierw upuszczę dwie takie same kartki z pewnej odległości na ziemię. Jak widzicie, nasze kartki spadły mniej więcej w tym samym momencie. Teraz, nie zmieniając masy kartki, zwiniemy ją po prostu w kulkę.
Śmiało.
Zmienił się jedynie jej kształt, ale masa jest taka sama. Teraz znowu upuścimy obie kartki na ziemię. Obserwujcie, co się wydarzy.
Jak widać, nasza kulka spadła dużo szybciej od kartki. Stało się tak, ponieważ ma ona mniejszy kształt.
Stawia mniejszy opór. Sprawdzimy jeszcze raz to samo doświadczenie, robiąc doświadczenie z butelkami. Jeżeli macie w domu jedną pełną butelkę, drugą pustą, może być wody, bardzo ważne, żeby to były dwie takie same butelki.
O takim samym kształcie.
Dobrze, o takim samym kształcie, tak, to przejdziemy. Nie ma znaczenia, czy to będzie butelka półlitrowa, oczywiście plastikowa, bo będziemy zaraz je upuszczać. Nie ma znaczenia, czy będzie butelka półlitrowa, litrowa czy dwulitrowa. Ważne, jeżeli będziecie za chwilę robić to, co my doświadczenie, pamiętajcie, że jak będziecie je upuszczać, to najlepiej na coś miękkiego, szczególnie jak mieszkacie w bloku i pod spodem są sąsiedzi, tak? Dobrze, przechodzimy do kolejnego doświadczenia. Tak jak już powiedzieliśmy w poprzednim doświadczeniu, do tego potrzebujecie dwóch butelek. Mam nadzieję, że widać. Nasza jedna butelka jest pełna wody, druga jest pusta. Tak? Te butelki będziemy teraz z wysokości upuszczać i sprawdzimy, która z nich, czy pełna, czy pusta, spadnie pierwsza. Spróbujcie odpowiedzieć najpierw na to pytanie, która spadnie pierwsza, a dopiero później obejrzeć nasze doświadczenie i przeprowadzić je w domu.
Zapraszamy, Emilko.
Dziękuję. Trzymam dwie butelki. Teraz spuszczę je w jednoczesnym momencie. Jak możecie zauważyć, dwie spadły w tym samym momencie. Można by wnioskować, że szybkość spadania nie zależy od masy.
Teraz pani.
Sprawdźmy, czy to był może przypadek, że nam się tak udało. Może Emilka wypuściła którąś pierwszą butelkę szybciej, dlatego to co pewnie zaskakujące, część z Was pewnie odpowiedziała, że ta, która ma większą masę, pewnie spadnie szybciej. No to by było logiczne, ma większą masę, spada szybciej. No widzicie, nie do końca tak jest. Sprawdzimy jeszcze raz. Może to był przypadek, co Emilka nam pokazała, więc sprawdzimy jeszcze raz. Sprawdźcie też u siebie w domu. Spytajcie nawet dorosłych, która butelka spadnie pierwsza, czy na pewno będą wiedzieć. Jak widać, tym razem też obie butelki spadły w tym samym tempie. Dlaczego? Przyspieszenie ziemskie nie zależy od masy, tak? One spadają z tym samym przyspieszeniem, zwane przyspieszeniem ziemskim. Tak jak już powiedzieliśmy, pokażemy dzisiaj parę doświadczeń z ciśnienia i te doświadczenia już były pokazane. Powiedziałam też, że pokażemy troszkę doświadczeń z elektrostatyki. Do dzisiejszego doświadczenia z elektrostatyki użyjemy balonów. Balony to nie tylko zabawa urodzinowa, słuchajcie. Można coś więcej z nimi zrobić i dzisiaj pokażemy, co można z nimi zrobić. To, że się elektryzują na przykład włosy, czyli podnoszą się jak czeszemy i są suche, każdy z nas to wie, czy miał fizykę, czy nie miał, każdy doskonale to wie.
Ale sprawdźmy, jak działają na siebie dwa balony, które naelektryzujemy.
Zaczniemy od naelektryzowania balonów. Proszę bardzo, pani Kasia nam zademonstruje.
Jak nie macie, jeżeli macie, możecie potrzeć balon na przykład o jakąś wełnę, o sweter. Ja jak widać nie mam na sobie żadnej wełny ani swetra, natomiast mam swoją naturalną. Jak nie macie nic innego, pocieramy o włosy. Pocieranie o włosy naprawdę super elektryzuje. Ja to właśnie zrobię. No i już widzimy pierwsze nasze efekty elektryzowania, to znaczy widzimy, jak moje włosy przyciągają się do balona. Tak? Widać to, jak one działają, czyli jest naelektryzowany. Naelektryzujemy jeden i drugi balon. Mamy naelektryzowany jeden, ja już oddaję.
Już naelektryzowałam sweter, więc chyba jest okej.
Proszę. I spróbujmy je przybliżyć. Boże, Mirka, do góry ręka.
Ok, a więc teraz, teraz próbujemy przybliżyć nasze balony. Ale jak widzicie, są one naładowane w ten sam sposób, a więc się odpychają. Gdyby jednak były naładowane przeciwnymi ładunkami, przyciągałyby się do siebie.
Ładunkami.
Jednak te same ładunki odpychają się. Zapamiętajcie to.
Pewnie już część z Was wie, że mamy ładunki jednoimienne i różnoimienne. Jednoimienne to są takie, że to są te same ładunki. I te same ładunki, to co mamy tu balony, te same balony. Potarłam o włosy jeden i drugi. Te same ładunki, one się odpychają. Dwa takie same, dwa plusy albo dwa minusy, ale to już na późniejszy nie teraz. Natomiast gdybyśmy mieli różne ładunki, jeden plus, jeden minus, przyciągałyby się. To, że przyciąga się nasz balon na przykład do włosów, o czym to świadczy? Że jeden, jeden nasz ładunek jest dodatni, drugi ujemny. Sprawdźmy to jeszcze raz. Jeżeli ja pocieram balonem o włosy i on się przyciąga, to znaczy, że to są różne ładunki. Jeden dodatni, drugi ujemny. Z balonami mieliśmy oba takie same, dlatego się odpychały. Jeżeli czeszecie włosy szczotką i Wam się przykleja, przyciąga się, włosy przyciągają się do szczotki, to znaczy, że tam są różne ładunki. Jeden dodatni, drugi ujemny. Czyli pamiętamy, różne dodatni, ujemny się przyciągają, takie same. Dwa plusy bądź dwa minusy się odpychają. Do tego, żeby sprawdzić, czy dany przedmiot jest naelektryzowany, czy nie, możecie wykorzystać elektroskop. Elektroskop to jest takie urządzenie, które właśnie wykrywa nam, pokazuje, czy jakieś ciało jest naelektryzowane. My, jeżeli ja potrę balonem o włosy, no to widzimy, że włosy się nam oczywiście uniosły i się przyciągają. Ale czy w samym balonie, który w tej chwili jest naelektryzowany, czy my widzimy po balonie, że on jest naelektryzowany? Czy coś się w nim zmieniło? Kolor, długość, cokolwiek? Nic. My tego nie widzimy. Do tego jest nam potrzebny właśnie przyrząd, elektroskop, który wykrywa ciała, czy są naelektryzowane. Tam pod spodem są takie listki z aluminium, zaraz z folii aluminiowej. Zaraz dziewczyny Wam wszystko po kolei pokażą, jak sami w domu możecie taki przyrząd sobie zrobić. Tam są takie listki i zwróćcie uwagę, jeżeli ja potrę i przybliżę ten balon do tych naszych listków, To i słychać strzelanie i widzimy, że te listki pięknie się od siebie odchylają. Dlaczego się one od siebie odchylają? Jak myślicie? Było już to przed chwilą. Pokazywaliśmy dokładnie to samo wcześniej na balonach. Te balony się od siebie odsuwały, bo miały takie same ładunki. Jeżeli ja zbliżam balon, to znaczy, że te dwa listki takie w środku mają te same ładunki. Dziewczyny, pokażę Wam teraz, jak sami w domu możecie taki elektroskop zrobić. To bardzo proste.
Zaczniemy od tego, co będzie nam potrzebne. Przyda nam się słoik, folia aluminiowa, kawałek kartonika, jakiś metalowy drucik. Może to być na przykład taki spinacz, jak my mamy, oraz plastelina. Przydadzą Wam się także nożyczki, aby pociąć niektóre elementy.
Tak. Zacznijmy może od wzięcia słoika.
Weźcie sobie jeden spinacz i postarajcie się go wyprostować, tak aby stworzył Wam taki długi drucik. Teraz spróbujcie tym drucikiem przebić nasz kartonik na środku. Dokładnie tak. Na czubku spróbujcie go jakoś zawinąć tak, żeby Wam po prostu nie uciekło po jednej stronie, a po drugiej stronie musicie zrobić haczyk. Ok. Teraz będziemy potrzebować plasteliny, aby nasz kartonik się nie przesuwał. Mniej więcej w połowie drucika umieszczacie kartonik i przyklejacie go plasteliną. Teraz możemy na chwileczkę położyć nasz kartonik na słoiku i obkleić dookoła, aby na pewno wszystko usztywnić. W tym samym czasie, gdy koleżanka robi, e, usztywnia plasteliną nasz kartonik, ja wycinam dwa listki z folii aluminiowej. Ważne jest to, aby listki były proste. Wasza folia nie może być pomięta ani wykrzywiona, ani wykrzywiona. Listki muszą być mniej więcej tego samego rozmiaru. Teraz bierzemy nasz kartonik i nakładamy na jeden z haczyków nasze kawałki folii. Jeden oraz drugi.
Zadbajcie o to, aby wasze listki aluminium były wyprostowane. Teraz możemy nałożyć nasz kartonik na słoik. Możecie plasteliną usztywnić także, przytwierdzić tu dookoła wszędzie słoika kartonik, jednak nie jest to konieczne. Teraz zademonstrujemy, czy nasz elektroskop działa. Pani Kasiu, zapraszamy.
Użyjemy kolejny raz naszego balonu, żeby sprawdzić, czy elektroskop działa. Sprawdzamy.
Nasze listki powinny się odchylić.
I widzimy, że faktycznie się odchylają. Czyli nasz, elektros-, nasz, przepraszam, elektroskop działa, a nasz balon jest naelektryzowany. Co sprawdziliśmy?
Możemy teraz jeszcze zobaczyć, czy inne przedmioty także się elektryzują. Sprawdzimy to na Emilce.
Może na swoich.
Na Emilce.
O, przepraszam.
Jak widzicie, nasze ładunki przeskakują sobie z pałeczki do elektroskopu.
Pięknie działa, aż strzela słychać. To wszystko, co przygotowałyśmy na dzisiaj. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak my. Nie wszystkie doświadczenia wyjdą Wam od razu, ale próbujcie, naprawdę warto. Warto poznawać, co się dzieje wokół Was i dlaczego to się dzieje. I do, do tego jest przydatna nam właśnie fizyka. Uczcie się jej, czasami nawet eksperymentując, kiedy nie wiecie, że to jest faktycznie fizyka taka szkolna. Róbcie eksperymenty, bo naprawdę warto. Ja chciałabym bardzo serdecznie podziękować i Oliwce, i Emilce, dwóm moim uczennicom, które myślę, że super dzisiaj się spisały. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Pa!